Chińskie uniwersytety, czy dorównują Harvardowi? Dowiesz się zaraz, które są najlepsze. Numer 1. Uniwersytet Tsinghua, chiński MIT, znany z innowacji w technologii i inżynierii. Ale nie zapominajmy o Pekińskim Uniwersytecie, najstarszym uniwersytecie w Chinach. To raj dla humanistów i prawników. Na południu Uniwersytet Fudan w Szanghaju, symbol nowoczesności i innowacji. Ale czy wiedziałeś, że na te uczelni aplikuje miliony osób? Konkurencja jest tak ogromna, że tylko 0,5% najlepszych dostaje się na wymarzone studia. Studiowanie na tych uczelniach to przepustka do najlepszych firm świata, od Google po Huawei. Co sądzisz o chińskich uniwersytetach? Czy myślisz, że dostałbyś się na chiński uniwerek? Daj znać w komentarzach.